Dzisiaj zaśpiewa i zagra dla Państwa zespół...
Dałeś z siebie dzisiaj dużo energii na scenie. Masz takie wrażenie, że Wschowa tę energię ci oddała?
Wow, ja powiem ci, że jak, jak przyjechałem i byłem tu w garderobie właśnie, to już słyszałem, co się dzieje tutaj przed koncertem. Ja strasznie jestem im wdzięczny za to, że oni stali pomimo deszczu i to, to jest, wiesz, naprawdę yy, wielkie poświęcenie, bo, bo równie dobrze mogliby wrócić do domu i w cieplutkim, wiesz, <laughs> łóżku sobie odpoczywać, zwłaszcza że są wakacje. A tutaj proszę, bardzo zaskoczony byłem. Dzisiaj to... Ja rzadko mi się zdarza w ogóle, żebym grał dwa koncerty jednego dnia, ale jak wyszedłem na scenę, w ogóle nie czułem zmęczenia, po prostu ten jeszcze był bardziej energetyczny niż ten pierwszy, który dzisiaj grałem. Także mega fajnie, naprawdę. Bardzo dziękuję wszystkim za to, że przyszliście, że staliście w tym deszczu i że mnie tak nakręciliście, naprawdę. Ciarki miałem normalnie kilka razy na koncercie je pokazywałem, ale to kumplem zespołu. Wszędzie sterczące gdzieś tam, wiesz, <laughs> wosk. Spoko.
Dużo mówisz o szczerości i o takiej pozytywnej energii. Dzisiaj widziałem, jak przyjechałeś. Wiedziałem o tym, że jesteś po koncercie. Podszedłeś najpierw do osób, które stały przy bramce, przywitałeś się z nimi, miałeś dla nich czas, to było bardzo fajne. I tak sobie pomyślałem, Kamila Bednarka można poznać przychodząc na koncert.
<laughs> Jak ja traktuję w ogóle koncerty nie jako odśpiewywanie kawałków. Ja strasznie w ogóle jakbym mógł, to bym pogadał z nimi wszystkimi, bo ja lubię gadać, ale, ale to jest moment, w którym oni potrzebują też muzyki, a że muzyka jest mega dobrym sposobem wyrażania siebie, no to trzeba ją dobrze wykorzystywać i, i, i rzeczywiście ja to traktuję bardziej jako spotkanie niż jako koncert. Spotkanie z fanami, spotkanie z ludźmi, którzy, którzy potrzebują, ja to czuję, wiem, że oni potrzebują takiej energii, która ich zmotywuje i tak jak ja kiedyś potrzebowałem takiej energii, znalazłem ją w muzyce, tak teraz chciałbym być tą energią dla nich. Dzień dobry, tutaj Kamil Bednarek, gorąco pozdrawiam wszystkich widzów Z W P. Do zobaczenia.
Tak czyli to to zwykły kolejny krok. Ja mówię raz, dwa, drugi tutaj,
Ja mówię raz, dwa, drugi tutaj, hałasu więcej. Ja mówię raz, dwa, drugi hałasu więcej.